Cześć, zapraszam Was na wspólne tworzenie kartki. Zaczynam sobie ją oczywiście od zrobienia kwiatów. To jest przede wszystkim <laughs> początek zawsze wykonywania u mnie kartek. Często mam kwiaty już przygotowane, ale akurat do tego projektu musiałam zrobić kwiaty na nowo. Wykonuję dzisiaj kartkę, którą mam na zamówienie według szablonu i tak naprawdę niedługo już kończę wykonywanie kartek według tego szablonu, a przynajmniej na papierach, które do tej pory tworzyłam. Takie ścinki foamiranu sobie, słuchajcie, zostawiam, bo jakieś maluchy zawsze z tego się uda zrobić. Moje kwiaty to jest wykrojnik Amelia z Fiori od Agi Cebuli. Foamiran w kolorze Ecru, jeśli się nie mylę. I po prostu będę je delikatnie w środku cieniować oraz wygrzewać potem na żelazku, aby formować ładny kształt. To są bardzo proste kwiaty właśnie z foamiranu, takie chyba naprawdę basiki do wykonania, więc polecam je właśnie początkującym. Ja je robię właśnie do takich kartek na zamówienie według wzoru. Takie kartki u mnie po prostu według wzoru mają proste projekty, proste układy elementów, proste kwiaty. To nie mogą być żadne jakieś wymysły, no bo zdarza się po prostu, że no tych kartek, tych kwiatów muszę zrobić bardzo dużo, więc odpadają jakieś takie wymyślne pomysły. Pojedynczy płatek przykładam do żelazka, a następnie składam, tak jak widzieliście, wszystkie płatki razem i wygniatam płatki. Często w sumie jak mam takie kartki według wzorów i kwiaty z foamiranu, to tylko przykładam płatki i one są po prostu ładnie zaokrąglone. Nie wygniatam już ich często, ale do tego projektu właśnie musiałam jeszcze wygnieść płatki. Często już właśnie z tego rezygnuję, robię jeszcze takie prostsze kwiatki z foamiranu, które Wam tutaj na pewno pokażę, jeśli nie pokazywałam, ale trudno jest mi tutaj sobie przypomnieć, co jest publikowane na YouTubie, a co w rolkach na Instagramie. Jeśli szukacie też takich szybkich tutoriali, to właśnie zapraszam Was serdecznie na Instagram, na rolkach. Zawsze podzielę się jakimś tipem, jakimś szybkim tutorialem. No i oczywiście jest tam mnóstwo inspiracji na ciekawe prace. Jak widzicie, do pracy z foamiranem przydają się różnego rodzaju rozmiary dłutek, bo na przykład na dużym dłutku właśnie rozciągam te płatki po wygniataniu, żeby one ładnie tak nabrały kształtu. Polecam Wam oczywiście eksperymentować z różnego rozmiaru dłutkami, czy wygniatacie płatki, ale ich na przykład nie formujecie na dłutku. Uzyskacie w ten sposób zupełnie różne płatki, efekty. Ja robię dwa kwiaty po dwa płatki, że tak powiem. I wybaczcie tutaj za hałas, który gdzieś może się nieść, bo sąsiad sobie robi tutaj taras i jedzie jakimiś maszynami <laughs> utwardzającymi podłoże. Akurat dzisiaj.
Płatki ze sobą sklejam za pomocą kleju na gorąco. Jest to chyba taka najwygodniejsza forma do klejenia właśnie kwiatów, foamiranu, ewentualnie jakiś klej ekspresowy się sprawdzi, tylko żeby on nie był zbyt rzadki, no bo Was zaraz Wam gdzieś pocieknie, na przykład na tą gąbkę, tak jak tutaj widzicie. Ja mam gąbkę tapicerską, po prostu wbijam tutaj płatki do środka. Klej na gorąco jeszcze jest ciepły, więc pozwala to właśnie na formowanie foamiranu dodatkowo. Płatki, kwiaty zawsze po ich sklejeniu jeszcze pryskam sprayem, lakierem do włosów. To tak powiem, bo robię to już chyba poza kadrem, ze względu na to, żeby sobie tutaj nie brudzić biurka. Przechodzimy już do zrobienia kartki, no bo wydaje mi się, że nie ma co przeciągać robienia tutaj kwiatów. W tym momencie robię sobie bazę tradycyjną, taką DL-kę otwieraną w klasyczny sposób. Czasami jeszcze robię taką otwieraną pionowo, ale tutaj ten projekt jest właśnie w ten sposób wykonany jako klasyczna DL-ka. Ja bazy robię zwykle sama, nie korzystam z gotowych, jakoś tak szczerze mówiąc nie widzę potrzeby w przypadku prostych baz, żeby je jeszcze kupować. Z tego ścinka, co mi został, robię kieszonkę. Jest to kartka ślubna, więc akurat ta kieszonka przyda się do wsunięcia pieniędzy. I żeby ta kieszonka była troszeczkę taka ciekawsza, no to właśnie jest ten element koronki dodatkowo zrobiony dziurkaczem. No tutaj zapomniałam sobie dół zrobić. Ta kieszonka jest wykonana na tej samej zasadzie co kieszonki do albumów, więc jeśli robicie albumy, to może ten wzór być dla Was taki znajomy, to bigowanie. No i po prostu przykleję to potem te skrzydełka pod papier skrapowy. Moja baza ma wymiar 10,5 cm na 21 cm. Ja lubię takie duże DL-ki, dlatego korzystam z papierów 30 na 30 cm raczej, a nie dwudziestek. No bo dwudziestki po prostu nie starczą już tutaj na ten wymiar, szczególnie w pionie. Lubię takie duże DL-ki, ponieważ później kartki trafiają do pudełka i w tym pudełku one się po prostu nie przemieszczają, nie mają tam możliwości obijania się o ścianki tego pudełka, one tam siedzą sztywno, bo one właściwie są, nie wiem, kilka milimetrów po prostu mniejsze od pudełka. Do wyciągania ich z pudełka robię taką wstążeczkę w pudełku, po prostu żeby podważyć sobie tą kartkę, no bo przez to, że ona jest tak na styk, no to jest troszeczkę tutaj trudniej ją wyciągnąć. Jako papiery skrapowe to jest kolekcja Lexi Design Together, jeśli się nie mylę, tak się nazywa. Taka właśnie w delikatnych, beżowych, zielonych odcieniach. Wybieram sobie tu jakieś arkusze, żeby wykleić prawie całą kartkę, bo poza miejscem na życzenia to każda strona będzie wyklejona papierem skrapowym, czyli w środku też wyklejam, w środku i z tyłu też wyklejam papierem skrapowym.
Jeśli jesteście ze mną tutaj któryś raz z kolei już przy robieniu właśnie kartki, no to mogliście widzieć, że właśnie w ten sposób kartki swoje wyklejam. Uważam, że dodaje to takiej fajnej elegancji naszej kartce, no nie takiej tandety ze sklepu, tylko właśnie ona jest zrobiona od początku do końca w tym naszym stylu, a poza tym ja szczerze się przyznam, że nie jestem na etapie oszczędzania gdzieś tam papieru, bo mam bardzo dużo różnych rodzajów papierów i raczej <laughs> chcę je wykorzystać, więc naprawdę nie krępuję się, aby właśnie całą kartkę wykleić papierem. Taka kolekcja Together jest już dość stara, można powiedzieć. Na tył oczywiście idzie tutaj kartka z moim logo. Ja mam taki swój stempelek z imieniem i nazwiskiem. On jest całkiem spory. Uważam właśnie, że stempelki ewentualnie możecie wydrukować na papierze skrapowym. To wygląda lepiej niż drukowane logo. Ja na początku miałam oczywiście drukowane logo, które przyklejałam, ale zabierało mi to sporo czasu drukowanie tego loga, dlatego pieczątka właśnie była moim takim trochę wybawieniem. Kością oczywiście wygładzam sobie papier skrapowy i ewentualnie jakieś nierówności z kleju introligatorskiego, jeśli zostały. A na froncie papier skrapowy przejeżdżam radełkiem. To jest taki mój must have, jeśli chodzi o robienie kartek. Oczywiście są kartki, gdzie nie używam radełka, ale no uważam, że to daje taką ciekawą fakturę kartce, taką dodatkową warstwę, coś się dodatkowo, wiecie, dzieje. Ja nie mam możliwości robić przeszycia, więc te radełko jest taką trochę pośrednią właśnie formą. Jeśli macie maszynę do szycia i nie szkoda Wam jakiejś igły, jakąś igłę na przykład przeznaczycie sobie do robienia w papierze, no to polecam Wam bardzo, to jest bardzo ładny efekt. Ja kiedyś próbowałam, zrobiłam to, wyszywałam ręcznie. Właśnie takie dziurki robiłam radełkiem i wyszywałam później ręcznie, ale to zajmuje bardzo dużo czasu, jest bardzo <laughs> męczące. Jak widzicie, tutaj jeszcze też przejechałam radełkiem po warstwie z kalki, więc mamy papier skrapowy, kalkę i drugą warstwę papieru skrapowego i tą drugą warstwę papieru skrapowego podklejam na birmacie czy tam na tekturze. Korzystam z jakichś ścinek, które mi tutaj gdzieś zostały, dostałam. Ja często jak robię albumy, to mi zostają jakieś ścinki tektury i właśnie je wykorzystuję jako dystanse. Ja osobiście polecam korzystać właśnie z birmaty czy też tektury, ponieważ ona Wam fajnie dociąża kartkę. Według mnie jest to bardzo fajny efekt. Większość od klientów dostaje taką uwagę, że to jest bardzo tak, mi się podoba, że ta kartka jest taka ciężka, bo ona daje takie, wiecie, wrażenie solidności, że jest wykonana tak porządnie, nie? Wiecie, a nie tak jak właśnie kartka kupowana gdzieś tam w markecie, która jest leciutka.
Baza kartki jest gotowa, więc pora na jej dekorowanie. Korzystam sobie tutaj z takiego wianuszka z tekturkowo. Jak mówię, ja robię tutaj kartkę według wzoru, więc ona ma taki przyjęty po prostu już układ elementów, co na niej się będzie znajdować. I to, co widzicie właśnie. Wianuszek z tekturki ze sklejki. I właśnie te elementy tutaj, co mi zostają z tej sklejki, później wykorzystam jako jakieś dystanse, może nawet w tym projekcie. Mamy skrapki, taką rameczkę z listkami, jakieś farfocle, że tak to nazwę, listki. Bardzo lubię ten element drewienka, który widzicie po prawej stronie, obrączki plastikowe, no i kwiaty. Więc zostawiam Was tutaj z układaniem kompozycji już sam na sam.
Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tutorialu na tą ślubną kartkę. Ja jeszcze do niej potem dodam napisy personalizowane według zamówienia. Dzięki, że byliście ze mną i zapraszam Was oczywiście do subskrybowania kanału, do sprawdzenia moich innych miejsc w sieci i do zobaczenia w następnej inspiracji. Cześć!